Kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, a dzisiaj w nieco innym zamyśle, w nieco innym zamiarze, a mianowicie dzisiaj po raz pierwszy chcę Wam zarecytować wiersz. Jako pierwszy z wierszy na moim kanale wybrałem Redutę Ordona Adama Mickiewicza, jeden z moich ulubionych wierszy. Oczywiście niektórzy zarzucają brak zgodności z rzeczy-, z rzeczywistością, natomiast dla mnie wiersz jest przepiękny. Wiersz, który umiem na pamięć, nauczyłem się go dawno, dawno temu, ponad dwadzieścia lat temu i gdzieś w jakiś sposób mi to towarzyszy. A zatem wiersz, który niesamowicie cenię, bardzo go lubię, jeden z moich ulubionych. Dzisiaj Reduta Ordona. Ale zanim przejdziemy do wiersza, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. To na pewno bardzo pomaga, to jest potrzebne. Zachęcam do dania łapki w górę, zachęcam do udostępniania, komentowania, bo właśnie komentarze pozwalają mi podjąć z wami jakąś dyskusję, jakąś rozmowę, jakieś poszukiwania. A zatem teraz przechodzimy już do Reduty Ordona. Zapraszam. Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ścieśniona piechota długą, czarną kolumną, jako lawa błota. Nasypana iskrami bagnetów, jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz budzący morze, reduta Ordona. Sześć tylko miała harmat. Wciąż dymią i świecą i nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało kul, bomb i kartaczy. Patrz, tam granat sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza, pęka śród dymu granat, szyk pod niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci.
Tam kula, z dala lecąc, grozi, szumi, wyje, ryczy jak byk przed bitwą, miota się, grunt ryje, już dopadła. Jak boa śród kolumn się zwija, pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku, gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na rzezie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę? Czy pierś sam nadstawia? <laughs> Nie, on siedzi o pięćset mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy. Zmarszczył brwi i tysiące kibitek wnet leci. Podpisał: tysiąc matek opłakuje dzieci. Skinął, padają knuty od Niemna do Chiwy. Mocarzu! Jak Bóg silny, jak szatan złośliwy, kiedy Turków za Bałkanem twoje straszą spiże, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga. Podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, bo się ukradł i skrwawił, synu Wasilowy. Car dziwi się. Ze strachu drżą Petersburczanie. Car gniewa się. Ze strachu mrą jego dworzany. Ale sypią się wojska, których Bóg i wiara jest car. Car gniewny, umrzem, rozweselim cara. Posłany wódz kaukaski z siłami pół świata, wierny, czynny i sprawny, jak knut w ręku kata. Ura! Ura! Patrz, blisko reduty już wrowy walą się na faszynę, kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów, jeszcze reduta w środku jasna od wystrzałów czerwieni się nad czernią, jak środek mrowiska, wrzucony motyl błyska, mrowie go naciska. Zgasł. Tak zgasła reduta. Czyż ostatnie działo strącone z łoża w piasku paszczę zagrzebało? Czy zapał krwią ostatni bombardier zalał? Zgasł ogień. Już Moskal rogacki wywalał. Gdzież ręczna broń? Ach, dzisiaj pracowała więcej niż na wszystkich przeglądach za władzy książęcej. Zgadłem, dlaczego milczy.
Bo nieraz widziałem garstkę naszych walczącą z Moskali nawałem, kiedy godzinę wołano dwa słowa: pal, nabij! Gdy dym oddechy tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów wre żołnierza czynność. Na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność. Na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci. Broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała. Nie znalazła. I żołnierz pobladnął. Nie znalazłszy ładunku, już bronią nie władnął. I uczuł, że go pali strzelba rozogniona. Upuścił ją i upadł, nim dobiją skona. Takem myślił, a w szaniec nieprzyjaciół kupa już lazła, jak robactwo na świeżego trupa. Pociemniało mi w oczach. A gdym łzy ocierał, usłyszałem, że coś do mnie mówił mój jenerał. On przez lunetę wspartą na moim ramieniu długo na szturm i szaniec spoglądał w milczeniu. Na koniec rzekł: stracona. I spod lunety jego wymknęło się łez kilka. Rzekł do mnie: kolego, wzrok młody od szkieł lepszy. Patrzaj, tam na wale. Znasz Ordona? Widzisz, gdzie jest? Jenerale, czy go znam? Tam stał zawsze, to działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzę, wśród dymu się schował, lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu. Widzę rękę, błyskawicę, wywija, grozi wrogom, trzyma palną świecę. Biorą go, zginął. Nie, skoczył w dół do lochów. Dobrze, rzecze jenerał. Nie odda im prochów. Tu blask. Dym. Chwila cichu. I huk jak stu gromów! Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach. Ląty zapalone nie trafiły do swoich panew i dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać prócz granatów blasku. I powoli dym rzedniał. Opadał deszcz piasku. Spojrzałem na redutę. Wały, palisady, działa i naszych garstka, i wrogów gromady, wszystko jak sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mogiła. Tam i ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz pokój szczery i wieczny zawarli. Choćby cesarz kazał Moskalom wstać, już dusza moskiewska tam raz pierwszy cesarza nie słusza. Tam zagrzebane tyluset ciała, imiona, dusze gdzie?
Nie wiem. Lecz wiem, gdzie dusza Ordona. On będzie patron szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło stworzenia. Bóg wyrzekł słowo stań się. Bóg i zgiń wyrzecze, kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją, jak Moskale redutę Ordona, karząc plemię zwycięzców, zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę. Moi kochani, jak widzieliście, wygląda właśnie wiersz Mickiewicza Reduta Ordona. Wiersz powiedziany w całości, bez cięć, bo właśnie w taki sposób recytujemy wiersze. Nie robimy poprawek, nie robimy wstawek. Staramy się pokazać naszą własną interpretację. I właśnie do takiego interpretowania wierszy, do takiego interpretowania poezji serdecznie Was zachęcam, a na pewno z mojej strony będzie tych wierszy więcej, będzie gdzieś tam, będę starał się Wam więcej nieco pokazać właśnie moich interpretacji utworów poetyckich. Tymczasem na dzisiaj będę się z Wami powoli już żegnał. Raz jeszcze zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do dania łapki w górę, do udostępnienia, skomentowania. Również zapraszam na moją stronę Conradus Ars Humana na Facebooku. Zapraszam do grupy Humaniaki, też na Facebooku, gdzie będzie, gdzie można w jakiś sposób e, wymieniać poglądy, wymieniać doświadczenia. Serdecznie Was zapraszam. E, oczywiście zapraszam także na mojego Instagrama, też Conradus Ars Humana, oraz na mojego TikToka, także Conradus Ars Humana. No a przede wszystkim zapraszam Was do mojej pracowni, tutaj do Gliwic, e, gdzie wspólnie zawsze można spędzić czas przy herbacie, kawie, grach logicznych, grach planszowych, czy też chociażby malując swój własny obraz. Tymczasem żegnam się z Wami, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.